Cześć wszystkim. Dziś kilka słów o VOX Kasyno, nowym kasynie online, które zdobywa popularność wśród graczy z Polski. Działa od 2024 roku i ma licencję Curacao. Na start oferuje solidny pakiet powitalny, nawet do 5000 zł i 300 darmowych obrotów. To dobra opcja, żeby zacząć z większym budżetem. W ofercie jest ponad 3000 gier, automaty, gry stołowe, kasyno na żywo. Znajdziecie tu znane tytuły od topowych dostawców, takich jak NetEnt czy Pragmatic Play. Kasyno obsługuje wiele metod płatności od Blika i kart, po e-portfele i kryptowaluty. Minimalny depozyt to tylko kilka złotych, a maksymalna wypłata może sięgać kilkudziesięciu tysięcy miesięcznie. Strona działa dobrze również na telefonach bez aplikacji, przez przeglądarkę. Interfejs jest prosty, przejrzysty i całkowicie po polsku. Pomoc techniczna dostępna jest 24 godziny na dobę, również po polsku. VOX Kasyno to ciekawa propozycja, nowoczesna platforma, szeroka oferta i wysoki poziom bezpieczeństwa. Ale jak zawsze warto grać z głową i zapoznać się z regulaminem.